Barbara Brylska, ikona polskiego kina lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, przyciągała tłumy swoją urodą i talentem. Jej życie osobiste było jednak pełne wyzwań, zwłaszcza w kwestii miłosnych wyborów. Materiał ujawnia szczegóły z jej związków i kulisy decyzji, które wpłynęły na jej karierę i życie prywatne. Barbara Brylska, obecnie w wieku osiemdziesięciu jeden lat, z pewnością zasługuje na miano jednej z najwspanialszych i najbardziej znanych aktorek, jakie kiedykolwiek pojawiły się na polskiej scenie filmowej. Jej niezwykła uroda w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych minionego stulecia przyciągała uwagę nie tylko zwykłych widzów, ale również krytyków filmowych, które całymi rzeszami przybywały do kin, aby podziwiać produkcje z jej udziałem. Barbara była zawsze otoczona wielką liczbą wielbicieli, których przyciągał nie tylko jej wygląd, ale także niepowtarzalna charyzma. Mimo że nigdy nie brakowało jej zalotników, dobór partnerów życiowych nie zawsze był dla niej szczęśliwy. Wiele razy zawodziła się na mężczyznach, których obdarzała zaufaniem i uczuciami, jednocześnie odkrywając, że nie zasługują oni na oddanie, które im oferowała. Jak to często bywa w życiu gwiazd, pod zewnętrznym blaskiem i sukcesami kryły się historie pełne wyzwań i rozczarowań miłosnych, co pokazuje, że nawet najbardziej znane postaci muszą mierzyć się z takimi samymi życiowymi trudnościami jak przeciętni ludzie. Zawikłane losy osobiste Barbary Brylskiej ukształtowały nie tylko jej życie, ale także w pewnym sensie jej artystyczną drogę, czyniąc ją postacią jeszcze bardziej fascynującą i złożoną. Barbara Brylska zawarła swoje pierwsze małżeństwo, będąc jeszcze młodą uczennicą Szkoły Technik Plastycznych w Łodzi. Jej związek z Janem Borowcem, inżynierem z zawodu, zakończył się dość szybko, ponieważ aktorka odkryła, że jej mąż ma romans z inną kobietą. To dla młodej Barbary była bolesna lekcja wierności i zaufania, która odcisnęła piętno na jej życiu osobistym. Niestety, również jej drugie małżeństwo z doktorem ginekologiem Ludwikiem Kosmałem nie przyniosło szczęścia. Brylska miała pełną świadomość tego, że jej mąż obdarzył uczuciami Ewę Sałacką, młodziutką gwiazdkę, która postanowiła zdobyć jego serce. Kosmal spędził część swojego życia u boku swojej nowej wybranki, jednak po pewnym czasie relacja ta nie przetrwała próby, a on sam został postawiony pod ścianą. Kiedy jego kochanka zakończyła ten romans, chciał wrócić do Barbary, błagając ją o jeszcze jedną szansę. Aktorka jednak, mając na uwadze doświadczenia poprzednich lat, postanowiła nie ulegać dawnym złudzeniom i zdecydowanie odmówiła ponownego przyjęcia męża pod swój dach. W ten sposób zdecydowała się zamknąć ten rozdział swojego życia i iść naprzód. Gdy Barbara Brylska miała zaledwie siedemnaście lat, los postanowił ją zetknąć z Janem Borowcem. Był to moment, który zaważył na całym jej życiu.
Wracając z wycieczki szkolnej do rodzinnej Łodzi, Barbara przyciągnęła uwagę młodego inżyniera, Jana, w pociągu, którym oboje podróżowali. Jan, dwadzieścia trzy lata mający, był zauroczony młodą licealistką do tego stopnia, że postanowił zrobić wszystko, aby zdobyć jej serce. Kiedy pociąg zatrzymał się na stacji w Koluszkach, próbował wręczyć jej kartkę z adresem i numerem telefonu, lecz niespodziewanie kartka ta trafiła w ręce nauczycielki. Dla Jana było to tylko chwilowe niepowodzenie. Głęboko zafascynowany jej wdziękiem, postanowił nie ustępować w swoich staraniach. W poszukiwaniu wiodła go niezłomna determinacja. Miał w Łodzi kuzyna studiującego na uczelni, którego poprosił o pomoc. Dzięki niemu dowiedział się, która szkoła wracała tego feralnego dnia z wycieczki z Krakowa. Następnie Jan osobiście pojechał do Łodzi, gdzie za pośrednictwem jednej z koleżanek Barbary udało mu się wywołać ją z klasy, aby się spotkać. Spotkanie to było początkiem ich wspólnej historii i wystarczyła zaledwie jedna randka, aby zrozumieli, że przeznaczenie połączyło im drogi na zawsze. Młodzi zakochani byli przekonani, że są dla siebie stworzeni i że nie wyobrażają sobie życia bez siebie nawzajem. Po ukończeniu matury Barbara rozpoczęła studia na łódzkiej filmówce, jednak gdy Jan poprosił ją o rękę i zaproponował wspólne życie w Warszawie, nie wahała się ani chwili, by porzucić swoje plany edukacyjne na rzecz miłości. Tak więc w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Brylska pożegnała Łódź, a zaledwie dwa miesiące później stała się żoną inżyniera. Nie minęło dużo czasu i rozpoczęła naukę w warszawskiej szkole teatralnej, lecz niestety nie była w stanie jej ukończyć, gdyż została stamtąd wydalona. Z determinacją wróciła do łódzkiej szkoły, gdzie złożyła prośbę o szybkie ukończenie dyplomu. Barbara była zdeterminowana, by jak najszybciej zakończyć edukację, ponieważ pragnęła założyć rodzinę. Była już wtedy znaną aktorką, która dzięki swym rolom w takich produkcjach jak Faraon czy Stawka większa niż życie zyskała imponującą renomę. Cieszyła się uznaniem i miała na tyle duży dorobek artystyczny, że mogła sobie pozwolić na takie żądania. Dzięki swej sławie i doświadczeniu udało jej się zakończyć edukację, jednocześnie kontynuując udaną karierę w świecie filmu. W drugiej połowie lat sześćdziesiątych kariera Barbary, nazywanej polską Bardotką, dynamicznie się rozwijała, stając się prawdziwym feniksem na arenie filmowej. Praktycznie każda jej chwila była wypełniona pracą na planach filmowych, a jej harmonogram był tak napięty, że trudno było znaleźć w nim miejsce dla męża, Jana. Pewnego dnia, kiedy wydawało się, że życie płynie zwyczajnie, Barbara odkryła, że w sercu Jana pojawiła się inna kobieta. Zaledwie sześć lat po zawarciu związku małżeńskiego, Barbara podjęła decyzję o rozwodzie, szukając pocieszenia dla zranionego serca w ramionach charyzmatycznego jugosłowiańskiego aktora, Slobodana Dimitrijevića, którego spotkała podczas pracy nad filmem Białe Wilki.
Byłem głęboko zszokowany i załamany, kiedy oświadczyła mi, że chce rozwodu, wspominał po latach Jan Borowiec podczas jednego z wywiadów. Zdał sobie sprawę, że nie ma innego rozwiązania, jak tylko dać jej wolność, zanim ich relacje stałyby się zupełnie nie do zniesienia. I tak, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym ich ścieżki formalnie się rozeszły, ale pomimo to udało im się zachować tudzież uratować przyjaźń, która przetrwała tę burzliwą próbę czasu. Niedługo potem w życiu Barbary pojawił się pewien młody, niezwykle przystojny ginekolog, Ludwik Kasmele. Ich miłość zaiskrzyła jak płomień, a dwudziestego drugiego października roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Ludwik stał się jej drugim mężem. Barbara była w niego niezmiernie zakochana, do granic rozsądku. Ich wspólne życie wzbogaciło się o nowy dar, gdy trzy lata po ślubie przyszła na świat ich córka Basia, która stała się centrum wszechświata Barbary. Niestety, małżeństwo z Ludwikiem okazało się nie być idyllą. Mąż Barbary miał swoje mroczne strony, zdrady oraz sytuacje, kiedy publicznie ją upokarzał, szczególnie podczas alkoholowych wybryków. Barbara była zdeterminowana, by ocalić ich związek. Wierzyła mocno, że Ludwik się zmieni i będzie się starał odzyskać kontrolę nad swoim życiem poprzez odpowiednie leczenie. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym Barbara wyjechała do Sofii na zdjęcia do serialu Umieraj tylko w ostatecznym przypadku. W tamtym okresie jej małżeństwo znajdowało się już na krawędzi rozbicia. Na jednej z kolacji z ekipą filmową Barbara spotkała czarującego bułgarskiego aktora Stefana Danajłowa. Jego osobowość i uroda wywarły na niej ogromne wrażenie i straciła dla niego głowę. Stefan odwzajemnił jej uczucie, a między nimi wybuchła wielka miłość i namiętność, która stała się tematem rozmów na całym planie. Po zakończeniu zdjęć Barbara powróciła do Warszawy, ale jej myśli i serce pozostały z Bułgarem. W końcu podjęła decyzję, by otworzyć się przed mężem i wyznać mu prawdę o swoim romansie. Gdy dotarła do niego wieść o romansie żony z Danajłowem, Kosmal wpadł w furię, ale mimo zdrady postanowił wybaczyć Barbarze, wiedząc, że sam miał niejedno na sumieniu. Z początku wydawało się, że ich związek ma szansę na przetrwanie burzy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przyszło na świat ich drugie dziecko. Narodziny syna Ludwika zdawały się wzmacniać rodzinne więzy, lecz ten stan nie trwał zbyt długo. Kiedy Barbara Brylska wróciła z podróży służbowej do Egiptu, na którą udała się na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w towarzystwie Jerzego Hoffmana, odkryła zaskakującą prawdę. Jej mąż, Ludwik, zamieszkał już z inną kobietą. Była to osoba znana z telewizji, mająca córkę, która zdecydowanie przyciągała uwagę otoczenia. Ta młoda rozwódka, również zajmująca się aktorstwem, była znacznie młodsza od Barbary i ujmowała swoją ekstrawagancją.
Ludwik, nie kryjąc podziwu, mawiał, że była na tyle atrakcyjna, iż wzbudzała zainteresowanie nawet wśród psów. Niezrażona faktem, że jej ukochany posiada dwoje małych dzieci, kobieta cieszyła się na nowy rozdział w ich życiu. Początkowo odejście Ludwika było dla Barbary Brylskiej jak cios, lecz z czasem zaczęła dostrzegać w tej sytuacji jasne strony, uznając, że może los przyniósł jej nieoczekiwaną ulgę. W międzyczasie Ludwik utrzymywał regularne kontakty z dziećmi, tłumacząc im swoją nieobecność w domu metaforycznie, twierdząc, że zgubił drogę, ale z pewnością ją odnajdzie. Te słowa okazały się prorocze, gdyż po dwóch latach życia u boku Ewy Sałackiej zdecydował się wrócić do rodziny. Prosił Barbarę o kolejną szansę, lecz zamiast wybaczenia usłyszał od niej stanowczą prośbę o rozwód. Nie sprzeciwiał się. Wystarczyło, że poprosił o zakup małego mieszkania dla siebie, wspomina Barbara Rybałtowska w biografii Brylskiej. Po moim powrocie nasze relacje zaczęły się pogarszać. Wpadłem w nałogi, piłem alkohol, wikłałem się w romanse z innymi kobietami. W stanie upojenia zdarzało mi się niepochlebnie wypowiadać o żonie, a następnego dnia często niczego z tego nie pamiętałem, wyznał Ludwik Kosmal w rozmowie z Rybałtowską. Po wielu latach Barbara Brylska i Ludwik Kosmal potrafili się pogodzić, choć dopiero wtedy, gdy spotkała ich ogromna tragedia, ich córka Basia straciła życie w wypadku drogowym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Mimo wszystko, ta dramatyczna sytuacja nie połączyła ich ponownie. Ludwik Kosmal odszedł w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. Po zakończeniu drugiego małżeństwa Barbara Brylska nie zdecydowała się już związać na dłużej z żadnym mężczyzną. E U.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.